Czy wiesz, że tysiące ludzi, którzy stanęli na granicy życia i śmierci, widzieli dokładnie to samo? Jasne światło, anioły, sąd nad własnym życiem, spotkanie z Jezusem, a niektórzy widzieli rzeczy tak przerażające, że odmienili swoje życie na zawsze. To nie fikcja, to świadectwa ludzi, którzy wrócili, by nas ostrzec. Jeśli myślisz, że śmierć to koniec, to co usłyszysz dzisiaj, zmieni wszystko. Dziś opowiem wam o 8 rzeczach, które ludzie widzą, gdy umierają. Nie są to bajki ani wymysły, to prawdziwe świadectwa, potwierdzone przez lekarzy, naukowców i przede wszystkim przez Słowo Boże. To, co usłyszycie, może was zaskoczyć, może wzruszyć, a może nawet przerazić. Ale jedno jest pewne, to zmieni wasz sposób patrzenia na życie i śmierć. Pierwsza rzecz, opuszczenie ciała i obserwowanie z góry. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście na sali operacyjnej. Lekarze walczą o wasze życie. Słyszycie dźwięk monitora, coraz wolniejszy, coraz bardziej przerywalny. I nagle cisza, ale nie ciemność. Przeciwnie. Widzicie wszystko jaśniej niż kiedykolwiek, tylko że teraz patrzycie z góry, z sufitu, na własne ciało leżące na stole operacyjnym. To jedno z najczęściej opisywanych doświadczeń przez osoby, które przeżyły śmierć kliniczną. Pani Teresa z Poznania opowiadała, że podczas zawału serca uniosła się nad swoim ciałem i widziała, jak lekarze próbują ją reanimować. Widziała każdy szczegół. Kolor fartucha pielęgniarki, numer na zegarze na ścianie, nawet rozmowę, którą prowadzili lekarze w sąsiednim pomieszczeniu. Gdy się ocknęła, opisała wszystko ze szczegółami, które zdumiały personel medyczny. Skąd mogła to wiedzieć? Była przecież nieprzytomna, bez pulsu. Biblia mówi nam w drugiej liście do Koryntian 12, 2, 3. Znam człowieka w Chrystusie, który przed 14 laty, czy w ciele nie wiem, czy poza ciałem nie wiem, Bóg wie, został porwany aż do trzeciego nieba. Święty Paweł opisuje doświadczenie, które przypomina właśnie to rozdzielenie duszy od ciała. Nasza dusza nie jest tym samym, co nasze ciało. Ciało to tylko skorupa, tymczasowy dom. Gdy przychodzi śmierć, dusza opuszcza to mieszkanie i rozpoczyna swoją prawdziwą podróż. Wielu ludzi opisuje to uczucie jako niezwykłe uwolnienie. Nagle nie czują bólu, nie czują ciężaru. Czują się lekcy jak piórko, wolni. Pan Stanisław z Wrocławia mówił, że przez całe życie cierpiał na artretyzm, ledwo chodził o kulach. Ale gdy jego serce stanęło podczas operacji, poczuł się jak młody chłopak. Mógł poruszać się bez wysiłku, bez bólu. To było, jak sam powiedział, jak wrócić do domu po długiej, wyczerpującej podróży. Druga rzecz, tunel i jasne światło. Zaraz po opuszczeniu ciała większość ludzi opisuje przejście przez coś, co nazywają tunelem. Nie jest to zwykły tunel. To przestrzeń pomiędzy naszym światem a światem wiecznym.
Niektórzy mówią, że czuli się, jakby lecieli z ogromną prędkością, inni, że poruszali się spokojnie, prowadzeni przez niewidzialną siłę, a na końcu tego tunelu światło. Ale nie zwykłe światło, które rani oczy. To światło pełne ciepła, miłości, pokoju, światło, które jakby otula duszę i mówi: jesteś bezpieczny, jesteś w domu. Pan Marek z Gdańska, który przeżył wypadek samochodowy, opisywał to światło jako coś żywego. To nie było jak zapalona żarówka, mówił. To było jak obecność, jakby ktoś na mnie czekał, wyciągał ręce. Czułem, że to światło mnie zna, zna każdą myśl, każde pragnienie mojego serca. I mimo, że wiedziało o wszystkich moich grzechach, to i tak mnie kochało. Jezus powiedział w Ewangelii Jana 8:12: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. To światło, które ludzie widzą, to nie abstrakcja. To sam Chrystus. To Jego obecność, Jego miłość, Jego prawda. Wielu ludzi, którzy przeżyli te doświadczenia, mówi, że rozpoznali w tym świetle Jezusa, nawet jeśli wcześniej nie byli wierzący. Trzecia rzecz – spotkanie z bliskimi, którzy odeszli. Wielu ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, opisuje spotkanie z tymi, którzy odeszli przed nimi. Widzą rodziców, dziadków, przyjaciół, wszystkich, którzy już są w wieczności. I ci bliscy przychodzą, by ich powitać, pocieszyć, czasem by powiedzieć, że jeszcze nie nadszedł ich czas. Pani Jadwiga z Warszawy opowiadała, że gdy umarła podczas porodu, zobaczyła swoją matkę, która zmarła 10 lat wcześniej. Mama wyglądała dokładnie tak, jak ją pamiętałam. Uśmiechnięta, młoda, promienna, mówiła przez łzy. Objęła mnie i powiedziała: kochanie, musiałaś tu przyjść, żeby zobaczyć, że wszystko jest dobrze, ale musisz wrócić. Twoje dziecko potrzebuje matki. I nagle otworzyłam oczy na sali porodowej. To nie są halucynacje umysłu pod wpływem stresu. To zbyt szczegółowe, zbyt spójne. Tysiące ludzi z różnych krajów, kultur, religii, wszyscy opisują to samo. W Księdze Rodzaju 15:15 Bóg mówi do Abrahama: a ty pójdziesz do swych ojców w pokoju i zostaniesz pochowany w późnej starości. Biblia pokazuje nam, że po śmierci łączymy się z tymi, którzy odeszli przed nami. Nie jesteśmy sami. Czeka na nas wspólnota świętych, wspólnota wierzących. Czwarta rzecz. Przegląd całego życia. Każda chwila, każdy czyn. A teraz nadchodzi moment, który wielu ludzi opisuje jako najbardziej przejmujący. Nagle w obecności tego świetlistego światła widzą całe swoje życie. Nie jak film, który się przewija. To coś znacznie bardziej intensywnego. Widzą każdą chwilę, każde słowo, każdy czyn, ale co więcej, odczuwają wpływ, jaki wywierali na innych. Pan Tomasz z Szczecina opowiadał: widziałem moment, gdy jako nastolatek skrzywdziłem kolegę ze szkoły. Nazwałem go wulgarnymi słowami, upokorzyłem przed wszystkimi.
Ale tym razem nie tylko widziałem to z mojej perspektywy. Czułem jego ból, jego wstyd, jego łzy. Jakbym to ja sam doświadczał tego bólu. To było nie do zniesienia. To jest prawdziwy sąd. Nie potrzeba słów oskarżenia ani wyroku. Sami widzimy prawdę o sobie. Widzimy każdą dobroć, którą okazaliśmy, ale także każde zranienie, każde kłamstwo, każdą obojętność. I w świetle tej prawdy, w obecności Boga, który jest czystą miłością, nasze grzechy stają się nieznośne. W liście do Hebrajczyków 4:13 czytamy: Nie ma stworzenia, które byłoby przed nim niewidoczne, wszystko bowiem jest nagie i odsłonięte przed oczami tego, któremu musimy zdać sprawę. Nie możemy uciec przed prawdą. Bóg zna wszystko. Ale oto piękno tego momentu. On zna wszystko i mimo to nadal nas kocha. Piąta rzecz. Obecność aniołów lub istot duchowych. Wielu ludzi opisuje również obecność istot, które nazywają aniołami lub przewodnikami duchowymi. To istoty świetliste, pełne pokoju, które towarzyszą duszy w jej podróży. Niektórzy je widzą wyraźnie, z olśniewającymi skrzydłami i promieniującymi twarzami. Inni po prostu czują ich obecność, jak ochronną rękę na ramieniu. Pan Wojciech z Krakowa, który przeżył udar, opowiadał: Zobaczyłem przy sobie dwóch mężczyzn w białych szatach. Nie powiedzieli ani słowa, ale wiedziałem, że są po to, by mnie prowadzić. Czułem się bezpieczny, jak dziecko trzymane za rękę przez ojca. Biblia wielokrotnie mówi o aniołach. W Ewangelii Łukasza 16:22 czytamy o ubogim Łazarzu. I stało się, że umarł ubogi i został zaniesiony przez aniołów na łono Abrahama. Anioły to posłańcy Boży, którzy towarzyszą nam w życiu i w śmierci. Wielu ludzi dopiero w momencie bliskim śmierci uświadamia sobie, że nigdy nie byli sami. Zawsze byli ochraniani, prowadzeni, kochani. Pani Elżbieta z Torunia mówiła, że podczas swojego doświadczenia zobaczyła anioła o niebiańskiej piękności. Powiedział mi: nie bój się, Bóg wysłał mnie, bym pokazał ci, jak bardzo cię kocha. A potem pokazał mi wizję mojego życia, ale z perspektywy nieba. Widziałam, ile razy Bóg mnie ochraniał, ile razy interweniował, gdy byłam w niebezpieczeństwie. Płakałam ze wdzięczności. W Psalmie 91:11 czytamy: Bo aniołom swoim da rozkaz o tobie, by cię strzegli na wszystkich twoich drogach. To nie jest metafora, to obietnica. Każdy z nas ma anioła stróża, który nieustannie czuwa. Drodzy widzowie, jeśli to przesłanie dotyka waszego serca, bardzo was proszę, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. To proste gesty, ale pomagają nam dotrzeć do większej liczby serc, które potrzebują tej nadziei, tej pociechy. Nie zatrzymujcie tej wiadomości tylko dla siebie. Udostępnijcie ten film bliskim, przyjaciołom, tym, którzy pytają o sens życia i śmierci. Razem możemy nieść światło tam, gdzie jest ciemność. Szósta rzecz. Dźwięki i muzyka niemożliwa do opisania. Wielu ludzi, którzy przeżyli doświadczenie bliskie śmierci, Opisuje nie tylko to, co widzieli, ale także to, co słyszeli. Mówią o muzyce tak pięknej, że żadne ziemskie kompozycje nie mogą się z nią równać. To harmonie, które przenikają całą duszę, melodie, które jednocześnie są radością i pokojem. W Księdze Objawienia 14, 2, 3 Jan Apostoł opisuje: I usłyszałem głos z nieba jak szum wielu wód i jak grzmot potężny, a głos, który usłyszałem, był jak dźwięk grajków grających na swych cytrach i śpiewają nową pieśń przed tronem. Niebo jest miejscem nieustannej adoracji, nieustannej radości. To miejsce, gdzie dusza znajduje pełnię wyrazu w uwielbieniu Stwórcy. Ale nie wszyscy słyszą muzykę. Niektórzy słyszą głosy bliskich, którzy odeszli. Inni słyszą sam głos Boga, głęboki, pełen władzy, ale jednocześnie nieskończenie czuły. Pani Maria z Białegostoku mówiła, że słyszała głos, który mówił do niej po imieniu. Mario, kocham cię, zawsze cię kochałem. Od pierwszego tchnienia życia aż po tę chwilę byłaś moją ukochaną córką. Tego głosu, mówiła przez łzy, nie da się opisać. Był wszędzie i jednocześnie we mnie. Czułam się znana, widziana, całkowicie zaakceptowana. Po raz pierwszy w życiu czułam się prawdziwie kochana. Siódma rzecz. Wizje nieba i piekła. Miejsce ostateczne. Teraz dochodzimy do najbardziej szokującej części. Niektórzy ludzie, którzy przeżyli śmierć kliniczną, opisują wizję nieba. Miejsce nieopisanej piękności, pełne światła, pokoju, radości. Mówią o ogrodach pełnych kwiatów w kolorach, których nigdy nie widzieli na ziemi. O rzekach czystej wody. O wspólnocie świętych adorujących Boga w wiecznej chwale. W Księdze Objawienia 24 czytamy: I otrze wszelką łzę z ich oczu, a śmierci już nie będzie. Ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. To obietnica dla wszystkich, którzy trwają w wierze, którzy kochają Boga, którzy żyją według Jego słowa. Ale są także ci, którzy opisują wizje o wiele mroczniejsze. Ludzie, którzy widzieli miejsce ciemności, gdzie słychać płacz i zgrzytanie zębów. Miejsce oddzielenia od Boga, od miłości, od nadziei. To wizje piekła. Rzeczywistego miejsca, nie metafory. Pan Janusz z Łodzi, który przez większość życia żył bez Boga, opisywał swoje doświadczenie jako koszmarne. Zobaczyłem ciemność tak gęstą, że można ją było dotknąć. Słyszałem krzyki rozpaczy. Czułem beznadzieję tak przytłaczającą, że chciałem przestać istnieć. Ale nie mogłem. Zrozumiałem, że to jest miejsce dla tych, którzy odrzucili Boga. I byłem przerażony, bo wiedziałem, że tam właśnie zmierzam. Ale w ostatniej chwili usłyszał głos: jeszcze nie, daję ci jeszcze jedną szansę. Ocknął się w szpitalu, a jego życie zmieniło się całkowicie.
Dziś jest gorliwym chrześcijaninem, który ostrzega innych. Piekło jest prawdziwe, nie ryzykujcie swojej wieczności. Jezus mówił o piekle nie po to, by nas przerażać, ale by nas ostrzec. W Ewangelii Mateusza 25:41 czytamy: Idźcie ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. To nie jest coś, czego Bóg pragnie dla nas. Pragnie, byśmy wszyscy byli zbawieni, ale daje nam wolną wolę. Możemy wybierać. Ósma rzecz. Otrzymanie misji i powrót do życia. Wielu ludzi, którzy przeżyli doświadczenie bliskie śmierci, mówi, że zostali odesłani z powrotem z konkretną misją. Usłyszeli: jeszcze nie nadszedł twój czas, albo masz jeszcze coś do zrobienia. Pani Danuta z Kielc opowiadała, że podczas swojego doświadczenia Jezus powiedział jej: musisz wrócić i mówić ludziom o mojej miłości. Wielu straciło wiarę. Potrzebują świadectwa, które obudzi ich serca. Od tego czasu jeździ po Polsce, dzieląc się swoją historią w kościołach, szpitalach, więzieniach. Czasem misja jest prosta: być lepszym rodzicem, bardziej kochającym małżonkiem, bardziej współczującym sąsiadem. Czasem jest większa: nieść świadectwo, pomagać chorym, bronić słabych. Ale zawsze chodzi o miłość, zawsze o służbę. W liście do Filipian 1:21-24 święty Paweł pisze: Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk, lecz pozostać w ciele to owocna praca. Gdy Bóg daje nam więcej czasu na ziemi, to nie przypadek, to dar. Okazja, by naprawić błędy, pogłębić wiarę, pomóc innym. Pani Agnieszka z Gdyni mówiła: nie chciałam wracać. W tamtym miejscu było tak pięknie, czułam się tak kochana. Ale anioł powiedział mi: twoje dzieci potrzebują matki, twój mąż potrzebuje żony, Bóg ma jeszcze dla ciebie plan. I nagle poczułam siłę do powrotu. Nie dla siebie, dla nich. Co te świadectwa znaczą dla nas? Drodzy bracia i siostry, te 8 rzeczy: opuszczenie ciała, tunel i światło, spotkanie z bliskimi, przegląd życia, obecność aniołów, niebiańska muzyka, wizje nieba i piekła, misja powrotu, to nie są przypadkowe halucynacje. To są okna do wieczności, które Bóg łaskawie otwiera, by niektórzy mogli wrócić i nas ostrzec, pocieszyć, przygotować. Co to wszystko znaczy dla ciebie, który teraz słuchasz? Znaczy to, że śmierć nie jest końcem, że jesteś czymś więcej niż tylko ciałem, że masz nieśmiertelną duszę, która będzie żyła wiecznie, albo w obecności Boga, albo w oddzieleniu od Niego. Znaczy to, że każdy dzień ma znaczenie, każde słowo, które wypowiadasz, każdy czyn, który wykonujesz, każda myśl, którą żywisz. Wszystko jest widziane, wszystko jest zapisane, wszystko będzie ujawnione w świetle prawdy.
Ale znaczy to także coś pięknego, że jesteś nieskończenie kochany, że Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami, że nawet jeśli zgrzeszyłeś 1000 razy, jeśli twoje życie jest pełne błędów i upadków, nadal możesz wrócić do Niego. Nadal możesz usłyszeć: witaj w domu, moje ukochane dziecko. W Ewangelii Jana 3,16 czytamy być może najbardziej znany werset Biblii: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest sedno Ewangelii. To jest nadzieja, która nie zawodzi. Moi drodzy, jeśli jest jedna rzecz, którą chcę, byście zapamiętali z tego przekazu, to ta: przygotujcie się. Nie wiecie dnia ani godziny. Śmierć przychodzi jak złodziej w nocy. Może być jutro, może za 10 lat, może za chwilę, ale przyjdzie. I pytanie nie brzmi czy, ale czy będziesz gotowy? Jak się przygotować na wieczność? Po pierwsze, przyjmij Jezusa jako swojego Zbawiciela. To nie jest skomplikowane, to nie wymaga studiów teologicznych ani wielkich czynów. Wymaga tylko szczerości serca. Uklęknij dziś wieczorem, otwórz swoje serce i powiedz: Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem, wiem, że potrzebuję Ciebie, przyjdź do mojego życia, przebacz mi, zbaw mnie. Po drugie, żyj w świetle tej prawdy. Nie odkładaj na jutro dobrych czynów, nie odkładaj na jutro przebaczenia, nie odkładaj na jutro miłości. Jeśli masz kogoś do przeproszenia, zrób to dziś. Jeśli masz kogoś do przebaczenia, zrób to teraz. Jeśli masz komuś powiedzieć kocham cię, no nie czekaj. Po trzecie, módl się codziennie, nie tylko słowami z książeczki, choć one też są piękne, ale rozmawiaj z Bogiem jak z Ojcem. Opowiedz Mu o swoich lękach, swoich marzeniach, swoich trudnościach. On słucha, zawsze słucha. Po czwarte, czytaj Biblię. To nie jest zwykła książka. To żywe słowo Boga, które przemienia serca. Zacznij od Ewangelii, od Jana albo Mateusza. Poznaj Jezusa. Poznaj Jego miłość, Jego naukę, Jego ofiarę. Po piąte, należ do wspólnoty. Nie żyj wiarą w samotności. Idź do kościoła. Poznaj innych wierzących. Razem jesteśmy silniejsi. Razem podtrzymujemy się w trudnych chwilach. Wiem, że ten temat może budzić lęk. Śmierć jest tajemnicą, której się boimy. Ale chcę, byście wiedzieli, nie musicie się bać. Jeśli waszym życiem jest Chrystus, śmierć nie jest końcem, ale początkiem. Początkiem prawdziwego życia, życia w pełni, życia w obecności Boga. Wyobraźcie sobie dziecko w łonie matki. Jest ciepło, bezpiecznie, ale ciasno. Dziecko nie wie, co jest po drugiej stronie. Może się bać. Ale gdy przychodzi poród, gdy przeciska się przez ten tunel, wchodzi do świata pełnego światła, kolorów, dźwięków, miłości.
odkrywa rzeczywistość o wiele większą i piękniejszą niż to, co znało. Tak samo jest ze śmiercią. To poród do prawdziwego życia. To przejście z ciasnoty tego świata do przestronności wieczności. I jeśli żyjemy w Bogu, czeka nas radość, której żadne ludzkie słowa nie są w stanie opisać. Święty Paweł pisał w pierwszym liście do Koryntian 2:9. Czego oko nie widziało i ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. To nie jest pusta obietnica. To rzeczywistość, którą potwierdzają tysiące ludzi, którzy zajrzeli na drugą stronę. Czego uczy nas historia bogatego człowieka i Łazarza? W Ewangelii Łukasza 16, 19, 31 Jezus opowiada historię, która idealnie ilustruje to, o czym dziś mówimy. Jest tam bogaty człowiek, który żył w przepychu, ucztując codziennie w świetności. A przed jego bramą leżał ubogi człowiek imieniem Łazarz, pokryty wrzodami, pragnący nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Obaj umierają. Łazarz zostaje zaniesiony przez aniołów na łono Abrahama do raju. Bogacz trafia do miejsca mąk i tam, w cierpieniu, podnosi oczy i widzi z daleka Abrahama i Łazarza. Woła: Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby koniec swojego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo cierpię katusze w tym płomieniu. Ale Abraham odpowiada: Synu, wspomnij, że za życia otrzymałeś swoje dobra, Łazarz podobnie, złe. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki. A poza tym wszystkim między nami a wami zieje wielka przepaść, tak iż ci, którzy chcieliby przejść stąd do was, nie mogą, ani stamtąd do nas nie przechodzą. Ta historia uczy nas kilku kluczowych prawd. Po pierwsze, nasze wybory na ziemi mają wieczne konsekwencje. Bogacz nie trafił do piekła dlatego, że był bogaty, ale dlatego, że żył tylko dla siebie, ignorując cierpienie innych, ignorując Boga. Żył, jakby wieczności nie było. I teraz, gdy poznał prawdę, było już za późno. Po drugie, po śmierci nie ma drugiej szansy. Zieje wielka przepaść, mówi Abraham. Gdy życie się kończy, kończy się czas wyboru. Nasze przeznaczenie jest zapieczętowane. Po trzecie, bogacz prosi Abrahama, by posłał kogoś z martwych, by ostrzegł jego braci, którzy nadal żyją. Ale Abraham odpowiada: mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają. Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Moi drodzy, dziś macie więcej niż tylko Biblię. Macie świadectwa żywych ludzi, którzy wrócili z progu wieczności. Macie ich ostrzeżenia, ich zachęty, ich potwierdzenie, że Słowo Boże jest prawdą. Nie ignorujcie tych głosów. Nie mówcie sobie, mam jeszcze czas, pomyślę o tym później. Może nie być później. Ostatnie słowo, nie bójcie się.
Kończąc, chcę wam powiedzieć coś, co jest dla mnie osobiście niezwykle ważne. Przez lata jako młody człowiek bałem się śmierci. Było to jak czarny cień, który wisiał nad każdą radością. Myślałem, po co się cieszyć, skoro i tak wszystko się skończy. Ale potem poznałem Jezusa. Nie tylko intelektualnie, nie tylko jako postać historyczną, ale osobiście. I wszystko się zmieniło. Zrozumiałem, że śmierć nie ma już władzy. Chrystus ją pokonał, zmartwychwstał i obiecał, że my też zmartwychwstaniemy. W Ewangelii Jana 11, 25-26 Jezus mówi: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, chociażby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. To nie metafora, to obietnica. Więc nie bójcie się. Żyjcie pełnią życia. Kochajcie mocno. Przebaczajcie szybko. Śmiejcie się często. Służcie hojnie. A gdy przyjdzie wasz czas, a przyjdzie dla każdego z nas, wiedzcie, że to nie koniec. To tylko drzwi. Drzwi do domu, do którego zawsze należeliśmy. Moja babcia miała rację. Śmierć to nie koniec, to początek. I dla tych, którzy kochają Boga, to początek nieopisanej przygody, niewyobrażalnej radości, niewyczerpywalnej miłości. Pozwólcie, że zakończę krótką modlitwą. Módlcie się ze mną w swoich sercach. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzień. Dziękuję za życie, które mi dałeś. Dziękuję za każdy oddech, każde bicie serca. Przepraszam za czasy, gdy Cię ignorowałem, gdy żyłem, jakby Ciebie nie było. Przebacz mi moje grzechy, obmyj mnie swoją krwią. Wejdź do mojego życia i bądź moim Panem i Zbawicielem. Pomóż mi żyć każdym dniem tak, jakby był ostatnim. Pomóż mi kochać głębiej, przebaczać szybciej, służyć wierniej. A gdy przyjdzie moja godzina, niech nie będzie to czas lęku, ale radości, bo wiem, że przyjdziesz po mnie, że zaniesiesz mnie do domu, że będę z Tobą na zawsze. Amen. Moi ukochani, dziękuję Wam za poświęcony czas. To, co dzisiaj usłyszeliście, to nie tylko ciekawostki o życiu po śmierci. To wezwanie. Wezwanie do refleksji, do zmiany, do życia w świadomości wieczności. Nie odkładajcie na jutro tego, co możecie zrobić dziś. Nie czekajcie na odpowiedni moment, by wrócić do Boga. Ten moment jest teraz, ta chwila. To bicie waszego serca, które właśnie słyszycie, to przypomnienie, że żyjecie, że macie jeszcze czas, ale nikt nie wie, ile tego czasu zostało. Jeśli to przesłanie dotknęło waszego serca, podzielcie się tym filmem z rodziną, przyjaciółmi, współpracownikami. Może ktoś właśnie potrzebuje usłyszeć te słowa. Może ktoś jest na skraju rozpaczy i potrzebuje nadziei. Może ktoś żyje, jakby wieczności nie było i potrzebuje być obudzony. Zostańcie z Bogiem. Niech On błogosławi waszym dniom, niech strzeże waszych rodzin, niech prowadzi wasze kroki. I niech, gdy przyjdzie wasza godzina, spotkacie się z Nim twarzą w twarz i usłyszycie słowa, których pragnie każda dusza. Dobrze, sługo dobry i wierny.
Wejdź do radości swojego Pana. Do zobaczenia w następnym filmie, a przede wszystkim do zobaczenia w wieczności. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.